Siemano, witajcie, jestem gekson i witam w kolejnym odcinku i dzisiaj to jest pierwszy odcinek z Fortnite'a i moi drodzy, tak jest, czekamy na nowy sezon. Już zostało trzy minuty trzydzieści sekund. O, teraz. Ojej, chyba wam dźwięk spadł. Myślę, że teraz może będzie słychać. Ale no nie jestem pewny. Moi drodzy, tak, w końcu doczekaliśmy się, no, będzie nowy sezon. Ko- mo, prawdopodobnie, nie wiem, ale prawdopodobnie teraz będzie ten, taka zapowiedź, jakby będzie taka historyjka, tak jak zawsze. O, jak widzicie, Galactus już głowę mu prawie całą widać. No całą widać już mu głowę. Ty, te, te rogi już mu widać. No jak widzicie, ja sobie gram tutaj z koleżanką czekam. Jakimś piratem, się ma pirat. I czekamy na nowy sezon. Nie wiem, co się wydarzy z tym nowym sezonem. Nie wiem, czy zostanie coś wycofana, jakaś mapa. W ogóle, czy będą ci superbohaterowie. To, to, to mnie ciekawi najbardziej, bo oni byli fajni. Fajni byli. Doktor Doom. Szkoda, że She-Hulk nie było. Ale wiem, że była moc i nawet ją używałem. Moi drodzy, adrenalina rośnie. Adrenalina rośnie. Jak... Ale... No i dwie minuty zostały. Co? Jaka muzyka taka? Uuu, adrenalina rośnie. Jaka muzyka taka. Ale jeżeli chodzi o te muzyki eventowe, to naprawdę są przekozackie. Moi drodzy, minuta. pięćdziesiąt dziewięć, osiem. Uwaga. Ale adrenalina, moi drodzy. Ale adrenalina.
Tak już widzę, żebym kolki nie dostał na odcinku. Ech. Dam radę, moi drodzy, chyba. O ja! Nowy sezon nadchodzi. O ja. Co się trzęsę, ja cię. Ale adrenalinka podskoczyła mi. Napiszcie w komentarzach, czy wam też adrenalinka podskoczyła. W ogóle lajkujcie kanał, subskrybujcie, będzie więcej odcinków z gry Fortnite. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. O kurde, jaki alarm. I co, ten Galactus wyjdzie? O kurde, ale mi adrenalina skoczyła. No i dobra, no i co się stanie? A, no i tyle, tak? Koniec odcinka, nie. Ej, jaka muzyka taka. O kurde, ale mi adrenalina podskoczyła. Co się trzęsę. Ja myślę, że ten Galactus wyjdzie i coś zrobi. Jest. Jest! Wychodzi Galactus! Ojeju, ja się boję. Zostaw mnie. Galactus wychodzi. W końcu doleciał do naszej ziemi. Galactus wychodzi, moi drodzy. Ja się go boję. Jak on jest duży. Jest to... Ale on blisko jest. Ty. Galactus. Ty weź. Bo cię zaraz. Ja cię. Ale adrenalina. Gęsiej skórki dostałem. Ja uciekam od ciebie, gościu. Co to jest za typ? Ej, weź gościu się tak nie strasz tak, kurde. Ja, kolory, kolory mu się wczytują. Ręce ma już. Czerwone oczy, ole czerwone. I co on zniszczy? Zniszczy nas? Czy co on zrobi? Ej, Galactus, weź! Gościu! Co ty będziesz robić? Wow! No to coś tam mruczysz. Strzeż ty się, dobra, ty się strzeż. Dobra, no.
No rozumiem, rozumiem.
Jocie, ale dostał piorunami. Ja się boję. Ej, ty! Weź ty, gościu, nas zostaw. Jakie czerwone te. Ty! Ej, ej! Gościu.
No jasne, jasne.
Czy on nas zmiecie?
Nie, jak człowiek jest sam w pracy, to jest super sprawa.
Gościu, zostaw nas.
No ja wiesz, jak ja wcześniej odpowiadałam i po prostu e, pracowałam na awanse i wiało, że oni awansują, bo ja im pomagam, tak?
O kurde. Cały statek.
I czyszczę im rzeczy, które ja teraz widzę, których teraz jak ja jestem na tym stanowisku, nikt dla mnie nie robi. To jest najlepsze. A ja wtedy tym ludziom pomagałam.
No tak, potrzebuję chyba.
Wszystko poszło do, do przodu, tak, żeby oni nie mieli innych problemów, się skupiali tylko na... Nie no, teraz ja sobie muszę sam, oczywiście, a potem oni, wiesz, awansowali i mi czekoladki dawali, nie?
I co ja mam zrobić? Ty, on... On wysysa nasz... Ej, wysysa naszą ziemię. Środek mapy. O nie. Co się dzieje? O ja, wyciąga naszą tą. Ej, co? Wyciąga życie z ziemi. Dobra, no dobra. O kurde. Co jest?
No, no.
A i że my uciekamy? O, fajny. Mój busik.
Tak, ja właśnie zauważyłam, że Polacy troszeczkę są okropni, jeśli chodzi o menadżerów. Ja mam dokładnie takie samo doświadczenie. Tak? Ja, ja w ogóle najpierw miałam e, Polkę, która po prostu mega wysłuchała. Dobrze, że w ma e, e, menadżerkę na, na senior dobrze. Bardzo sympatyczny, bardzo pomocny, bardzo wspierający. Owszem, teraz przyszła, słuchaj, e, z Łotwy chyba dziewczyna. No to kurde, ona już jedzie tak samo jak Polka i po prostu po całości maila, które mają kurde, ja pierdzielę, to strasznie dużo ponad, nie wiem, dwie strony, weź to przeczytaj, gdzie to na to na to odpowiedzieć. No, przeczytanie, analiza, sprawdzenie i tylko odpowiedź dla niej na maila.
I co ja mam zrobić?
Nic to nie wnosi. To, to jest koszmar, koszmar. Więc widzę, że właśnie troszeczkę jeszcze Anglia jeszcze tak była w miarę, inne kraje, ale nie daj Boże te słowiańskie, kiedy są
Z czym? Dobra, niszczymy, moi drodzy.
do charówy, całkowitego wyzysku, To jest koszmar. Czechy, Słowacja, Łotwa, Białoruś i tak dalej. To po prostu nie ma zdjęć.
Okej, moi drodzy, co się dzieje?
Mhm. Mhm. Mhm.
O moi drodzy, niszczymy te drony.
Mhm. No jasne. No. Mhm, mhm.
O kurde, co ten Galactus robi?
Nie, to oczywiście. <clears throat> No, jasne. Mhm. No pomogła. Przydała się, no, no. No, no tak. Mhm. Tak. Mhm.
Okej, dobra, no to nie panikuję.
Mhm. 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 Mhm, mhm. No ale to powiem Ci, że ja od swojego menadżera, bo ja mam teraz takiego kierownika, bo my mamy menadżerów projektów i, i
Wow, ładnie, no fajne.
zielonego, tak to nazwijmy.
Ty, ale kozak.
I, e, i on jakby ma więcej osób, tak, które mają różne projekty, nie te same. No to on mi powiedział, Beata, ja nie mam żadnej zasługi,
Ale kozackie. Moi drodzy, łapka w górę.
nie ulega żadnej wątpliwości.
Musi być, bo tu są takie dymy, że szok.
Robisz trzy rzeczy. Czyli dalej, nie, no, nie rób menadżera. Czyli co? Czyli po prostu poświęcaj swój czas, ale nie wiruj tego.
Wow.
Mhm. Mhm.
No pewnie.
Mhm.
A, Wolverine. No, Wolverine, dzięki. Serducho dla ciebie. Ty, weszliśmy po, jaku, pod, pod jakąś przestrzeń. Okej. Ale kozacko, moi drodzy, łapka w górę i sub na kanale, bo to naprawdę. Dobra, co mamy robić?
Mhm.
No pewnie. Okej. No, moi drodzy. Szac- szacuneczek dla tych wszystkich, co tworzyli to wszystko. Szacun wielki.
Mhm. No, no.
No i co umierasz, Galaktusku? Uuu! Ojeju, ała. Jest! Uratowani! W wyrwę wpadł w ogóle. No spoko, nic się nie stało. No nie no, no ma się ten kurs do ratowania świata.
Nie, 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 nie paraliżuj.
O ja cię suna, moi drodzy.
Wiem, znam to też niestety.
Halo?
No dobra.
I co? Gdzieś będziemy? O, słychać dźwięk świerkot. Świerkot taki słychać. I co? Łączenie, dobra. To dawaj, łącz. Ja cię suna, moi drodzy, co tu się dzieje? Jakie, jakie dymy. Ej, bez kitu, fajne to było. Moi drodzy, łapka w górę i sub na kanale. Wow. I co łączy, tak? To dawaj już połącz. O, coś tutaj widać, taki pożeracz światów. A ta mapa, wow, moi drodzy.
Ja sobie obiecałam, że byleby przestać,
Co tu się wydarzyło?
ja sobie tak założyłam, że żebym tylko dożyła reszty już się nie dzieje, co, co się dzieje, bo stwierdziłam, że dziecko to ja jak byłam mała,
O ja cię. Takie dymy, że cholipka.
to sprzęt. I ja sobie że to była potworna trauma dla nich.
Ja.
Tak założyłam takie etapy.
Tylko za kozak. Ej, halo. Nie no, będzie ładować mi, ładować i ładować.
Więc jakby już jestem na kolejnym etapie i wiesz.
I co? Już się załadowało?
Miałam wysłać rok na tym stanowisku, udało mi się, wszyscy są zadowoleni.
Moi drodzy, jak to jeszcze, jak, jak jeszcze minuta, to będzie się ładować, to kończymy odcinek.
Rzeczy, które po prostu jest prawdziwe, a ja wiesz, ja dawałam z siebie jeszcze więcej.
No to jest odcinek live, jeszcze nie mogę odpalić.
I ta, i to się kręciło, a on
Wow, no ale szacun dla tych wszystkich, co to robili.
mówisz o
To jest taki stos totalny.
No. No tak, zdecydowanie. No, w końcu się poopłaciło w jakiś tam sposób, tak, w sensie e, i, i, i sceny, myślenie o sobie, i angielski, i wiele innych różnych rzeczy, także no, Już, już, wiesz, idioci nie będą odpowiadać, bo nawet jeśli się w tym zdarzy, to już jest na wyższym stanowisku, a to już jest zdecydowanie bogaciej niż, wiesz, ci z tych najniższych stanowisk zaczynają jakieś plotki na ten temat, więc się jednak przynajmniej nie, no bo gdzieś tam teraz patrzę na cały czas i czytam o niej, to nikogo.
Halo? No i co mamy zrobić? Jest. Co? Za siedem Fortnite sezon piąty zacznie się za siedem godzin trzydzieści siedem minut i dwadzieścia sześć, pięć sekund. Nie, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Lajkujcie kanał, subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć.